Kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
To ulubiona pieśń świętego Jana Pawła II, którego dzień dzisiaj obchodzimy. Cieszymy się, że mógł być z nami przez tyle i wiele nas nauczył.
Wszyscy wiemy, że Karol Wojtyła urodził się w Wadowicach w 1920 roku. Świetnie się uczył, uwielbiał grać w piłkę, stał na bramce, a koledzy nazywali go Lolek.
Wiemy też, że grał w teatrze. Przyjaciele wróżyli mu karierę aktora. On jednak zdecydował się na studiowanie polonistyki w Krakowie. Dopiero po jakimś czasie zrozumiał, że pragnie zostać księdzem. Studiowanie w seminarium podczas II wojny światowej wymagało dużej odwagi. Karolowi się udało i 1 listopada 1946 roku w uroczystość Wszystkich Świętych otrzymał święcenia kapłańskie.
Ksiądz Karol uwielbiał spotkania z młodzieżą. Przemawiał do nich, rozmawiał z nimi, śpiewał z nimi piosenki przy ognisku. Chodził po górach, nierzadko celebrował mszę świętą, często pod gołym niebem. Wyruszał ze swoimi studentami na spływy kajakowe. Z obawy przed milicją nazywano go wtedy wujkiem.
Przyciągał do siebie szczerość i mądrość, dyskutował o wszystkim z wielką łatwością. Był wykładowcą na uniwersytecie w Lublinie. Studenci.
Podczas jednej z takich wypraw Karol Wojtyła dowiedział się, że będzie biskupem. Był bardzo młody, miał wtedy 38 lat. Ale właśnie taki młody i energiczny biskup był bardzo potrzebny w Krakowie. Wykładał na uniwersytecie i w seminarium. Pomagał rodzinom i biednym. Wygłaszał ogniste kazania, które nie podobały się władzy komunistycznej.
Pragnę opisać Kościół, mój Kościół, który rodzi się wraz ze mną, lecz ze mną nie umiera. Ja też nie umieram z nim, który mnie stale przerasta. Kościół, dno bytu mego i szczyt. Kościół, korzeń, który zapuszczam w przeszłość i w przyszłość zarazem. Sakrament mojego istnienia w Bogu, który jest Ojcem.
Pragnę opisać Kościół. Mój Kościół, który związał się z moją ziemią. Powiedziano mu, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. Więc związał się z moją ziemią mój Kościół. Ziemia leży w dorzeczu Wisły. Dopływy wspierają wiosną, gdy śniegi topnieją, w Karpatach. Kościół związał się z moją ziemią, aby wszystko, co na niej zwiążę, było związane w niebie.
16 października 1978 roku świat wstrzymał oddech. Zebrani na konklawę kardynałowie po raz pierwszy od ponad 400 lat wybrali na papieża kogoś, kto nie pochodzi z Włoch. Nowy biskup Rzymu przyjął imię Jan Paweł II. Wiedziano tylko tyle, że pochodzi on z Polski, kraju rządzonego przez komunistów. Wkrótce okaże się, że Karol Wojtyła, dotąd arcybiskup krakowski, będzie miał duży wpływ na losy swojego kraju i odmieni serca wielu ludzi na całym świecie.
Hasłem, którym papież Polak kierował się podczas swego pontyfikatu, było Totus Tuus, czyli cały Twój. Mówiąc to, papież Karol myślał o Maryi, która dla niego była bardzo ważna.
O Maryjo, przecież Ty wiesz o wszystkim, czego nam brak, o wszystkim, co nas boli. Ty znasz nasze cierpienia, nasze przewinienia i nasze dążenia. Ty wiesz, co nurtuje serca oddane Tobie na tysiąclecie, macierzyńską niewolę miłości. Powiedz synowi, powiedz synowi o naszym trudnym dziś. Tak papież modlił się u stóp obrazu jasnogórskiego.
W 1979 roku, dokładnie 41 lat temu, Jan Paweł II odbył swoją pierwszą pielgrzymkę do Polski. 2 czerwca zagościł w stolicy i to właśnie stamtąd wypowiedział do nas te bardzo ważne słowa.
To były proroczne słowa dla naszej ojczyzny. 10 lat od tego w Polsce upadł komunizm, a my mogliśmy cieszyć się dopiero, co oznacza wolność.
Taki był nasz papież, kochany, podziwiany, obdarzony największym szacunkiem, największy autorytet tego świata, nasz wzór, którego pragniemy naśladować.
Gdy drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasnuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak chwast zakiełkuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Poprowadź, jak jego prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych i pokaż mi jedną, tę jedną z nich. A kiedy już głos Twój usłyszą i karmić się będą nim co dzień, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się.
Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Z ojcowskich kolan na świata krańce, od grobu mamy do bazyliki, wiarę i miłość wplatając w różańce, zdarłeś dziecięcej ufności buciki, żeby nadzieja twoja jak skała, przetrwać pomogła niedobry czas, siła młodości, żeby zechciała przemieniać świat.
Wysoko w górach rozmawiałeś z Bogiem, w doliny wracałeś paść owce pańskie, każda ulica ci była progiem domu, co okno ma na Franciszkańskim.
Biały pielgrzym ciemną drogą idzie pośród chmur. Słyszy, jak planeta Ziemia modli się o cud. Tęsknota dźwięczy jak srebrny dzwon. Wszystkie róże świata twoje są, bo nie zastąpi ciebie nikt. Do światła otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Z nadzieją nam kazałeś iść. Subito Santo, wreszcie ty. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Na lotnisku wokół globu tłum wytężał wzrok, by zobaczyć, jak całujesz ziemię z jego stron. Tęsknimy teraz za rokiem rok, jak bez ojca dzieci w ciemną noc. Bo nie zastąpi ciebie nikt. Do światła otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Z nadzieją nam kazałeś iść. Subito Santo, wreszcie ty. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk.